Wynik 1-1. I 2-1.
No faktycznie.
Dobrze, dobrze, pięknie, dużo.
Wiesz co, robiłem to ręcznie, w sensie, że go otwierałem i nie pomogło.
Można powiedzieć tyle, że była połowa nowych ludzi. Stworzył się lekki chaos w obronie, zwłaszcza widać było to po pierwszych zmianach. Tamte zmiany zostały przeprowadzone bardzo chaotycznie. Przez co widać było, że cała obrona się sypała mimo pierwszej bramki, mimo prowadzenia, mimo takiej pewnej gry. Sytuacje w ataku były. Myślę, że dzisiaj była szansa na awans, no ale no nie wyszło. Mobilizacja była, ale myślę, że to chyba chłopaki stwierdzili, że jednak taki wynik nie może przejść i dali z siebie jak najwięcej podczas tej drugiej połowy. Przynajmniej na początku, później no znowu zawiodły zmiany. No i wynik został ostatecznie no, na naszą niekorzyść.
W pierwszej połowie jeden z napastników stał w bramce, w drugiej połowie pomocnik stał w bramce i wyglądało to tak, jak wyglądało, ale no obrona jest zawsze największym mankamentem od jakiegoś czasu tutaj naszej drużyny, więc no będziemy starać się to cały czas pracować nad tym. Naszą bolączką jest zawsze to, że w drugiej połowie zaczynamy od straty bramki praktycznie w każdym meczu. I też <laughs> dużo o tym mówimy, dużo ćwiczymy. Myślę, że no z biegiem czasu będzie coraz lepiej. To jest po prostu brak koncentracji i to wszystko.
Czego brakuje nam jeszcze? Tak jak kolega wcześniej mówił, zgrania na pewno, wykończenia akcji. Ja uważam osobiście za mało strzałów z dystansu, za bardzo może chcemy wejść z piłką do bramki, ale dopiero się zgrywamy, to nasz czwarty mecz. Więc myślę, że z każdym meczem będziemy więcej strzelali, mniej tracili. Strzelili trzy bramki, szybko nam strzelili w drugiej połowie, na początku dwie bramki. To całe szczęście, żeśmy dostali karnego, w sumie zasłużonego. I to nam pozwoliło do końca już kontrolować mecz. No prawda, no też mieli parę sytuacji do strzelenia bramki, no ale szczęście było po naszej stronie dzisiaj.